Siemanko, jestem KiwiaKiki.
KiwiaKiki zna wszystkie fajne triki.
Dzisiaj z Pedroka będziemy budować arenkę, bo w następnym odcinku, a będzie na pewno ostatni odcinek, bo bez sensu budować arenę, co nie? Yy, dołączy do nas Pinguś. Tu mam w skrzynce oczywiście rzeczy, bo no, przydadzą mi się, a to potem wytłumaczę, dlaczego tu jest diament i kłoda dębowa. I myślę, że takie coś nam wystarczy. Może coś takiego, no, nawet dobrze. Oczywiście jak film wam się spodoba, nie powiedziałam wam. Ja to może yy, tą łapkę w górę dacie, co? Trochę za duża, ojejku. Bo ja zawsze robię takie duże budowle, ja nie wiem, po prostu jakoś tak mam już. Nawet pan koń będzie walczył, dzień dobry. Ale trzeba się pośpieszyć. Bo jak będziemy to trzydzieści minut nagrywać, to ja nie wiem. To bym zrobiła tak, że mm, po jednej stronie by było K, a tu P. Żeby to tak nasze niki, pierwsza litera nika. Wtedy by y, Pinguś się pomylił. Więc no będzie dobrze. Będzie dobrze. Tutaj myślę, że będą dozowniki, żebyśmy mogli losować te nasze rzeczy. Tu postawię moje łóżeczko różowe. A w ogóle powiedzcie w komentarzach, czy wolicie różowe, czy takie, jak to się... takie błękitne łóżeczko. Bo jakby Pinguś lubi czerwone, ale da niebieskie, bo jest chłopakiem, to y, najwyżej nam się nie pomylą. I chyba będziemy kończyć na razie to. Zaraz zrobimy literki. Nie przygotowałam się na literki. Ale zaraz tam coś wymyślimy. Tu mamy wejście. Zostawię na razie Pedroka, bo myślę, że jeszcze nam się przyda. Dobra, to będzie ewakuacyjne wyjście, ale dopiero po jak ktoś wygra. I myślę, że będziemy tu liczyć jakby punkt. Może lampy. O no, ej, dobry pomysł. Dobra, lampa i to. I jak będzie pierwszy punkcik, to do pięciu gramy. No chyba, że więcej, no nie wiem. Zawsze robiliśmy tak, że do pięciu, bo oglądamy też youtuberów i oni zawsze do pięciu. Ale ja nie wiem, może więcej zrobimy. Pięć, sześć. O, do sześciu. Idealna liczba. Trzeba parzysta. Parzyste chyba są szczęśliwe, w sumie nie wiem. Tu będzie nasz licznik.
Kusi mnie. Dobra, mamy siedem. Patrzcie. Ojejku, ej, przed chwilą mi się wydawało, że taka Herobrine'owa owca. To jest takie ky. To jest laska od ky. Tak. Prawie. Laska od ky. <laughs> Nie, no ja nie umiem budować ky. <laughs> O nie. Powiedzmy, że to jest takie ky. Takie dziwne ky, ale... O, ky. Hmm, Wlałam dużo, no. Dobra, z czerwonego albo mm, w sumie takiego błękitnego. Chyba zrobimy z błękitnego, nie ma teraz pigusia. To wiecie, możemy decydować na razie. O, tu takie P zrobimy. No, to trochę mi się nie udało, ale spoko, będzie i tak. Dobrze, mamy K i P. Tu zrobimy, kurczę, ale... O nie! Patrzcie, zrobiliśmy to źle. Teraz tak na skos zrobiliśmy. No cóż, no najwyżej pinguś będzie <laughs> mieć bliżej. Dobra, myślę, że tu będzie pierwszy taki, powiedzmy, taki start, a tu będzie drugi. I myślę, że to będzie dobrze wyglądało. Też krzywo to zrobię. Dobra, y, zrobiła się noc, dlatego tam mam bazę. Tutaj możemy pójść spać. O, patrzcie, my tu mamy szkło i wodę. I chcę jakby tu zrobić taki krzyżyk, że na przykład tu będzie woda, a z tej strony będzie lawa. Bo raz walczyłam z pingusiem na arence i właśnie tak zrobiłam. I to potem bardzo fajnie wyszło, bo wszystko nam się rozlało i była bardzo trudna walka. Nie brzmi to dobrze, ale naprawdę było bardzo y, fajnie. Podobało mi się. Wiem, jestem okropna. No ale no co poradzić, sami chodzą. No to sami mają za swoje. Nie moja wina, no. Dobra, mamy tu takie coś, no trochę mi nie wyszło, było krzywe. I jakby tu zrobić to, tu zrobić to. O Jezu. Ja wiedziałam, że to się źle skończy, przepraszam. Mamy to zrobione. No dobrze. Arenka jest już ozdobiona. Łóżeczka mamy, to mamy, to mamy. No to świetnie.
Tutaj teraz i niestety itemki. Trochę to mnie martwi, bo może nam troszeczkę dużo czasu zlecieć. I no przez to, że po prostu jakby trzeba tu arenkę zrobić i wszystko tam wrzucić. Um, ja myślę, że tutaj będzie to. Na razie zrobię tak to na pałę, bo no jakby sami widzicie, że to jest dużo tego i, i tu będzie ramka na zdjęcia. Hop, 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 hop. I powinno teraz mieczyki teraz wkładamy. Hop. I mamy mieczyki. Jeśli ktoś wylosuje drewniany, to ma naprawdę pecha. <laughs> Aż współczuję. Ojejku, założyłam. To się z tą zbroją zawsze ciężko tak się robi. A tutaj postaramy się ładnie. O. Tu posadzimy to, bo tu będą takie bardziej specjalne rzeczy. Tu strzały i tak dalej. Na przykład to, o, flint. Dobra. Mm, enderperły. Ej, no to, to pomysł. O, tu są, dobra. Tu podzielimy spokojnie. Sześć będzie. Dobra. Cztery wystarczą. I co, może coś specjalnego jeszcze? Chwila, chwila, bo miałam tu trójząb. O nie, wszystko zrobię. Tu jest taki trójząb, bardzo O P. A, i nie wiem, czy wiedzieliście, to od razu mm, wam pokażę, że jak mamy shulkera na przykład na Creative i włożymy tutaj na przykład ten trójząb i to, to mamy takie same. I mamy te same rzeczy. I na przykład patrz, o. I proszę. Dobra, tu będą potki. Tu mam bardziej obrażenia, ale spokojnie teraz, teraz dodamy yy, i szybkości też. O, nie na minutę i to. Regeneracja! O, fajnie. Będzie dobrze. A jeszcze mam tu jakąś potkę. Mikstura siły, okej. Tu dodamy te dwie rzeczy. I słuchajcie, jeśli wylosuje się pień, to ktoś otrzymuje wiadro z wodą. Tak? Wiadro.
A ktoś jeśli wylosuje diament, o, to ma naprawdę niezłą przewagę, bo ma lojalność i netherytową zbroję. A to już możemy zniszczyć, bo nam, o nie, nie jest niepotrzebne. I teoretycznie już arenka zrobiona. I co najlepsze, my wiemy, co tu będzie, ale Pinguś nie. No dobra, arenka skończona. Słuchajcie, bardzo ładnie nam wyszła. Mamy nawet liczniki. No i co? No i chyba trzeba się pożegnać. Mam nadzieję, że chociaż zostawiliście tą łapkę w górę albo subskrypcję. Mhm. No, byłoby miło. Pa, pa!